Cześć wszystkim, dawno mnie nie było w tym kadrze. Postanowiłam troszkę zmienić kadr, gdyż tamten już mi się opatrzył troszkę. Muszę sobie chyba zmienić jasność, bo jestem za jasna. Dzisiaj przychodzę z takim filmem, gdzie zobaczyłam coś takiego u doktor Book i stwierdziłam, że też chciałabym pokazać Wam książki, które, którym, które chciałabym przeczytać ponownie, którym chciałabym zrobić reread. Niektóre książki to są książki, które dosyć niedawno czytałam, natomiast chętnie przeczytałabym je jeszcze raz. Nie mówię, że teraz, bo jednak jest za wcześnie, ale jakoś w późniejszym etapie na pewno. Mam dwanaście książek. Mam tutaj wypisane je, ale nie będę ich, o nich mówić w kolejności, bo inaczej mam ułożone. Chociaż może postaram się trochę powiedzieć o nich tak, jak powinno być. Przepraszam za to, że kadr się trzęsie. Natomiast nie umiem tego ustawić tak, aby się nie trzęsło. Musiałabym chyba przestać się ruszać, co jest y, obecnie <laughs> nie, niemożliwe. Y, tylko jeszcze postaram się zmienić trochę jasność, bo wydaje mi się, że y, dosyć trupio wyglądam. Może tak będzie lepiej. Yy, także przechodząc już do treści filmu i do meritum, pierwszą z dwunastu książek, którą chciałabym przeczytać jeszcze raz, i mówiłam o tym już wiele razy, jest Achilles w pułapce przeznaczenia. Yy, obecnie jest ta książka znana yy, pod nazwą Pieśń o Achillesie. Jest to dla mnie niezwykle cudowna książka, w której się zakochałam i gdzie postaci z tej książki do tej pory są gdzieś mi bliskie. Nawet na tapecie w telefonie, z którego obecnie nagrywam, mam cytaty właśnie z tej książki i jakby arty z tej książki, bo jednak ta książka naprawdę wywarła na mnie wrażenie. Mamy tutaj Achillesa, syna okrutnej bogini morskiej Tetydy. Ja czytam, trochę posiłkuję się opisem, oraz legendarnego króla Peleusa. Jest silny, zwinny i piękny. Nikt nie jest w stanie oprzeć się jego urokowi. Patroklos jest nieudacznikiem, młodym księciem skazanym na wygnanie z rodzinnego pałacu za zabicie rówieśnika. Los sprawia, że poznają się i budują nierozwią- nierozerwalną uczuciową więź, narażając się na gniew bogów. Naprawdę y, Ja z każdą stroną tej książki coraz bardziej wchodziłam w tą e, powieść i polecam ją każdemu, także szykuję się chyba w tym roku reread, bo już chyba dwa lata temu przeczytałam e, właśnie tę książkę i chciałabym jeszcze raz, ale może e, nie będzie to taki typowy reread, że wezmę tę książkę i będę ją czytać, e, ale może przesłucham audiobooka, bo wiem, że jest na Legimi na przykład. Podejrzewam, że na innych platformach też, ale mam dostęp tylko do tej, e, więc myślę, że na pewno chciałabym jeszcze raz przeczytać i zanurzyć się w tej powieści. E, Możliwe, że na wyjeździe, który szykuje mi się maj, czerwiec, właśnie ta książka pojedzie ze mną. W jakimś tam stopniu, w jakimś tam wydaniu. Kolejna książka. Jest to książka tej samej autorki, Kirke. Ta książka kompletnie mi się nie spodobała, kiedy ją czytałam po raz pierwszy, ale chętnie zapoznałabym się z nią jeszcze raz. Podeszła do niej jeszcze raz. Już po przeczytaniu Achillesa trochę też zmieniłam opinię o tej autorce. Nie mogę się tak gwałtownie ruszać, bo kadr podejrzewam, że będzie się trząsł cały czas, więc postaram się jakoś ustabilizować. Natomiast no, Madeline Miller, czytałam jeszcze chyba Galateę, podobała mi się, więc stwierdziłam, że niemożliwe, że Kirke aż tak by mi się nie spodobała, więc no, chcę zrobić do niej podejście numer dwa. Ja ją wtedy też, pamiętam, przesłuchałam w audiobooku w większej części, bo yy, trochę czytałam, trochę słuchałam i, i, i myślę, że tutaj to zawiniło yy, też w moim odbiorze tej książki, więc chciałabym się zapoznać jeszcze raz. Yy, Tutaj mamy boginię Kirkę, która długo nie wiedziała, kim jest. Urodziła się wśród bogów, lecz była dla nich zbyt mało potężna, zbyt mało piękna, zbyt mało okrutna. Wszyscy myśleli, że nie ma żadnej mocy, lecz kiedy spotkała pierwszego śmiertelnika, stało się jasne, że drzemie w niej siła, która może zagrozić wszystkim bogom, a wtedy zaczęli się jej bać. Yy, także ogólu, ogółem historia mi się podobała, postać Kirki mi się nie podobała, Kirke mi się nie podobała, yy, <laughs> więc mm, dlatego myślę, że źle podeszłam do niej i teraz chciałabym ją właśnie przeczytać z tego powodu, że chciałabym na nowo jakby zatracić się w tej historii. Też nie wiem, kiedy będę ją czytać. To jest po prostu yy, to jest po prostu yy, takie plany yy, i książki, na które mam chęć do tej pory przeczytać je yy, na nowo. Natomiast nie jest to tak, że już teraz będę się za nie zabierać, chociaż na trzy pozycje mam chęć, yy, tylko mam już trochę planów na ten miesiąc porobionych, więc może na kwiecień sobie zostawię.
Także mam już dwie z dwunastu. E, teraz wezmę książkę, której nie mam fizycznie i którą w sumie czytałam niedawno, a mam tu, e, a mowa tu o Let's Get Textual, mm, Tegan Hunter. Mm, książkę, którą się zauroczyłam, której więcej części chcę. E, jest to książka o dwójce bohaterów, y, o Zachu i dziewczyny, przepraszam, nie pamiętam, ale Zach był moją miłością w tej książce. Mm, Zach i Pianka. <laughs> I zdecydowanie chciałabym mieć takiego Zacha obok siebie. Generalnie ta dwójka bohaterów poznaje się poprzez to, że jakby do dziewczyny pisze ktoś z nieznanego numeru. Ona myśli, że to jest jej brat. Okazuje się, że nie. Kurczaki. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że jest to zupełnie nieznajoma osoba, zupełnie nieznany numer, więc pod taką, przez taką pomyłkę właśnie ta dwójka bohaterów zaczyna pisać, zaczyna coś między nimi być. Postanawiają się spotkać i potem bardzo przyjemnie spędzają czas. Nie ma tutaj zbyt dużo erotyki, co bardzo mi się podobało, bo jak jest zbyt dużo erotyki, to często mam właśnie coś takiego, że nie mam chęci czytać tych książek i jakoś tak mnie odstręcza. Natomiast tutaj było to wszystko wyważone, zrównoważone, pokazane w świetny sposób. Czekam na kolejne części, chociaż wiem, że kolejne części są już z innymi bohaterami. Coś tutaj mi się wświetliło. E, że są z innymi bohaterami i pewnie inne przygody, chociaż e, nawiązują do poprzednich części, więc liczę, że jeszcze Zach się pojawi nieraz w tych książkach, bo to była moja właśnie postać, którą uwielbiałam i uwielbiam do tej pory i też ze względu na Zacha i Pianka chciałabym przeczytać mm, tę książkę jeszcze raz, ale na pewno nie teraz, bo dopiero co ją mm, skończyłam czytać, więc to nie byłoby chyba zbyt dobre. Kolejną książką nie wiem co wziąć. Myślę, że wezmę Icebreaker. Jest to książka o, dwu-, o dwóch hokeistach, którzy są na lodzie rywalami, ponieważ rywalizują o to samo miejsce chyba w lidze N H L. Chcą być po zakończeniu studiów zawodnikami właśnie tej ligi. Oboje mają wysokie noty. Na studiach grają w jednej drużynie. No i pomimo tego, że dosyć Jawny jest między nimi konflikt, narasta pomiędzy nimi uczucie. I pomimo tego, że w tej książce było mało hokeja, to ja teraz jestem bardzo zafascynowana hokejem i, i tymi wszystkimi zagrywkami. Chodzę nawet na hokeja, staram się być na meczach i zaczęło mi się to podobać. I właśnie ze względu na to, że mam tą moją taką nową pasję i pojawiło się to u mnie niedawno, to chciałabym zobaczyć, przeczytać, przepraszam, jeszcze raz tę książkę, aby zobaczyć, czy może teraz zobaczę więcej nawiązań hokejowych niż na początku. Chociaż tutaj głównie myślę, że romanse. Romans był na, na pierwszym planie. Natomiast no, mam nadzieję, że gdy będę czytać tę książkę, trochę bardziej zauważę takich hokejowych nawiązań, bo hokej to teraz naprawdę jest coś, co bardzo lubię i co sprawia mi przyjemność. Kiedyś było tak z łyżwiarstwem figurowym, natomiast obecnie łyżwiarstwo figurowe stwierdziłam, że nie jest moją dyscypliną, bardziej właśnie tutaj hokej. Przejdę teraz do książki, którą też niedawno czytałam. Spoiler alert. Hmm, chyba nawet na moim Instagramie jest już o niej recenzja, albo będzie, chociaż wydaje mi się, że już jest. Tak samo o tej książce już jest recenzja. Jest tutaj główny bohater, sławny aktor i bohaterka główna, która pisze fanfiki właśnie na temat tego serialu i postaci z tego serialu. I są to fanfiki w większej części erotyczne. No i z plotem takich przypadków, że dziewczyna jakby też cosplayuje postaci z tych, z tego serialu i postanawia się ujawnić trochę w świecie. Chociaż obawia się tego, bo nie jest osobą skinny, nie jest osobą chudą właśnie. Nie wiem, czemu powiedziałam po angielsku w ogóle. Nie jest osobą y, szczupłą, y, a właśnie w tych cosplayach ludzie bardzo najeżdżają na osoby grubsze. No to postanawia się ujawnić i właśnie ten aktor główny mm, staje w jej obronie, zaprasza ją na randkę i tak zaczyna się ich znajomość, która przeradza się y, w coś większego niż tylko takie spotkanie w ramach właśnie mm, trochę obrony, ale tak naprawdę temu aktorowi, głównemu bohaterowi, mm, ta dziewczyna spodobała się od pierwszego wejrzenia. Jak tylko zobaczył ją na zdjęciu, to od razu się zakochał, więc mm, troszkę spoileruję, aczkolwiek niedużo, więc warto na pewno zapoznać się z tą książką, bo jest fajna i wiem, że są też inne części, ale mam wrażenie, że tak jak Let's Get Textual, one nie są jakby z tymi samymi bohaterami, tylko są właśnie Już z innymi postaciami. Chciałabym jeszcze więcej książek pokazać fizycznie, ale zostały mi jakby trzy pozycje, więc pokażę jeszcze książkę, którą yy, mam. Jest to Nigdy do końca i tak, przepraszam, i tak szczerze, nie wiem dlaczego, yy, nie, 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 nie pamiętam nic z treści tej książki i chyba dlatego chcę ją jeszcze raz przeczytać. Natomiast pamiętam, że bardzo mi się ta książka podobała, była przyjemna, e, taka komfortowa i, i dlatego tak zapamiętałam właśnie e, to, tą książkę i to, że chcę ją jeszcze raz przeczytać. E, natomiast postaram się teraz znaleźć opis może tej książki i trochę sobie przypomnę, e, bo głupio zrobiłam, że wcześniej sobie nie przypomniałam. Natomiast no właśnie pamiętam, że ta książka bardzo mnie urzekła, była taka dla mnie komfortowa, przyjemnie mi się ją czytało i, i sprawiała, że... Mm, dobra, już pamiętam, o co chodziło. I sprawiała, <laughs> że, że było mi miło. Mamy tutaj szesnastoletniego Milesa, który niedawno jakby postawił wszystko na jedną kartę i dokonał coming outu jako transo, transowy chłopak, bo wcześniej był dziewczyną, teraz jest Milesem, no i poznaje mm, y, poznaje b, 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 Erika, który przenosi się, jest jakby nowym w szkole. Natomiast Miles chciałby odzyskać swojego byłego chłopaka, który zerwał z nim po tranzycji. Chociaż tam jeszcze troszkę się spotykali w trakcie tranzycji, natomiast jak już nastąpiła ta kompletna zmiana, no to rozstali się, a Miles bardzo chciałby go jakby odzyskać. No i tutaj wkracza Eric, który jest takim wybawcą, takim rycerzem na złotym koniu, w złotej zbroi na białym koniu, który po, postanawia pomóc mu troszkę odzyskać tego Milesa. Natomiast no, Boże, Milesa, co ja mówię, tego właśnie chłopaka byłego. Natomiast Miles i Eric zbliżają się do siebie bardzo. Tam jeszcze jest motyw muzyczny, motyw, wydaje mi się, gry na fortepianie, co też mi się bardzo podobało, więc tak jak już zobaczyłam trochę, to przypomniałam sobie o tym. No i myślę, że to są te powody, dla których chciałabym przeczytać. No i na pewno chciałabym sobie przypomnieć trochę treść, bo pamiętam, jakie miałam odczucia po przeczytaniu tej książki i jak się czułam czytając tę książkę, więc myślę, że dlatego właśnie postawiłabym na nią.
Patrzę, ile książek fizycznie mi zostało. Trzy. Chociaż więcej. Natomiast dobra, to powiem o tej książce. Rebeka Daphne du Maurier. Pomimo tego, że nie znam wszystkich książek Daphne du Maurier i chcę je poznać, i teraz chyba z Albatrosa wyszła kolejna nowa książka, to ta książka właśnie sprawiła u mnie wiele przyjemnych jakby wrażeń. Bardzo lubię ten klimat, podobała mi się ta książka. To też bardzo przypomina mi film. Przypomina mi się mm, tytuł rosyjski Crimson Peak z Tomem Hiddlestonem i Miją Wasilo, Wasilewską, Wasilowską, Wasilewską. Generalnie Crimson Peak, film, który mogę oglądać wiecznie. Bardzo tu mi się kojarzy właśnie atmosfera tej książki. Mamy tutaj bogatego wdowca, który wyjeżdża jakby z rodzinnego, z rodzinnej Anglii i spotyka dziewczynę, która nie ma tutaj imienia. Jest jakby główną bohaterką, ale bezimienną, ponieważ taką główną, główną bohaterką jest nasza tytułowa Rebeka, która jest właśnie zmarłą żoną tegoż to wdowca. Ten wdowiec zabiera ją do Manderley, czyli do, tej, do tego jakby zamku, do pfu, domu, w którym mieszkał ze swoją byłą żoną. No i tam ten duch Rebeki cały czas jest. Mamy tam gosposię, panią domu, w sensie taką e, pracującą jakby osobę, która zajmuje się domem e, i która była jakby blisko z Rebeką, i ta właśnie pani też robi, rzuca kłody pod nogi tej młodej żonce. Fajna książka, wiele możemy z niej wyciągnąć. Pomimo tego, że nie do końca jest to szczęśliwe zakończenie, można uznać właśnie tę <laughs> książkę, że ma dla tej dziewczyny bezimiennej szczęśliwe zakończenie. Chociaż e, też okupione bardzo wielką e, złą pasą. E, teraz chciałabym powiedzieć o książce, która wywarła na mnie bardzo dobre wrażenie w zeszłym roku. Jest to A Cuban Girl's Guide to Tea and Tomorrow. Książka, gdzie dziewczyna z Miami wyjeżdża do Londynu po takich trzech dosyć przykrych incydentach. No i tam poznaje chłopaka, w którym się zakochuje, oni się tam na początku zaprzyjaźniają, potem się zakochują w sobie, no i e, takie ich perypetie mamy tutaj przedstawione. E, pokazuje nam też, jak ta dziewczyna właśnie radzi sobie z traumami, które, których doznała, z utratą bliskich. Właśnie taka książka przyjemna. Wiem, że będzie film, więc też czekam na film i myślę, że jak już pojawi się ten film i będę chciała zapoznać się bardziej z tą książką e, przed filmem, żeby przypomnieć sobie trochę, chociaż może to być błąd, natomiast chciałabym coś takiego e, zrobić. E, więc myślę, że krótko o tej książce powiedziałam, ale wystarczająco. E, kolejna seria książek. E, muszę otworzyć je sobie, bo mam w innej aplikacji, nie w zdjęciach, tylko jakby to są moje y, ukochane książki, a mianowicie seria Heartstopper. Ja mam pierwszy tom w szafce, ale nie chciałam wyjmować, grzebać, tylko po prostu stwierdziłam, że pokażę Wam tak. Pięć tomów, czekam na szósty i tak mam wrażenie, że jak pojawi się już ten <laughs> szósty tom, to znowu od pierwszego tomu będę chciała przeczytać historię Nika i Charliego, bo jednak jest to cudowna para, cudowna książka, bardzo komfortowa, bardzo mi się podoba, bardzo lubię czytać i tak wiele tego bardzo będzie. Natomiast tak, ja już robiłam reread całej serii przed przeczytaniem piątego tomu, więc w zależności od tego, kiedy wyjdzie szósty tom, ostatni już niestety tom serii, no to będę chciała zrobić reread. Ale to jest taka książka, a w zasadzie powieść graficzna, którą mogłabym czytać wiecznie i która nie przeszkadzałaby mi kompletnie, jeżeli zostałyby mi tylko te książki do czytania, bo za każdym razem, za każdym przeczytaniem jakby mogę wywnioskować z tej książki więcej i więcej. I to mi się bardzo podoba i naprawdę jestem zachwycona tą serią, serialem też, chociaż jednak powieść graficzna podoba mi się bardziej. Teraz seria mojego, o Jezus, życia, <laughs> mojego dzieciństwa głównie i, i w zasadzie jeszcze będą trzy książki i trzy serie, ale będą mówić, będę mówić teraz o Atramentowym Sercu. Chciałabym zrobić reread, pomimo tego, że pamiętam pierwszy tom i bardzo dobrze, bo ten pierwszy tom chyba najwięcej razy udało mi się ukończyć i przeczytać. To chciałabym zrobić nie tylko reread Atramentowego Serca, ale również Atramentowej Krwi.
i Atramentowej Śmierci. A wszystko przez to, że w Atramentowej Śmierci utknęłam na sto pięćdziesiątej szóstej stronie i nie pociągnęłam dalej tej serii i nie, nie, nie doczytałam do końca tych cegiełek, a chciałabym mieć już taką serię zakończoną. Pomimo tego, że w dzieciństwie, pamiętam, w latach nastoletnich przeczytałam tę serię, wiem jak się kończy, wiem co się dzieje, natomiast przez to, że mój ukochany Smoli Paluch ma tam problemy w trzecim tomie i w drugim, no to z tegoż to powodu też nie ukończyłam tych książek. Cieszę się, że mam je wszystkie, chociaż no te są tak brzydko dwie części oklejone, ale nie przeszkadza mi to. Mamy tutaj Mo i Maggie. Ja opowiem o pierwszym tomie, gdyż drugi i trzeci to już są zbyt duże spoilery. A ja lubię czasem spoilerować, ale nie do tego stopnia, aby zaspoilerować Wam właśnie tę historię. E, mamy tutaj Mo, Maggie, którzy mieszkają sami. Mamy nie ma w tym rachunku, ponieważ mama zniknęła w tajemniczych okolicznościach dla Maggie, chociaż tata powiedział, że tam gdzieś wyjechała. E, natomiast dowiaduje się Maggie, że jej mama została wchłonięta w książkę Atramentowe Serce, a zamiast niej pojawiło się w świecie mm, dwóch zbirów i jeden kuglarz, Smoli Paluch, mój ukochany bohater tej książki, ale o tym <laughs> wiecie na pewno, jeżeli oglądaliście moje wcześniejsze filmy. Po Smoli Paluchu lubię mówić y, dość dużo, jest to moja ulubiona postać. Jest to kuglarz, który ma w kunę gwina i ta kuna jest tutaj. Jest to kuna z różkami i właśnie mama z kotami dwoma zniknęła, a pojawił się Smoli Paluch, Basta oraz Capricorn. Wiem, że w filmie było przetłumaczone to imię i nie podobało mi się to kompletnie, bo Capricorn to ko- koziorożec, natomiast yy, podoba mi się to, że tutaj nie jest tłumaczone. Więc takie mam trzy pozycje, które chcę, którym chcę zrobić reread e, i liczę na to, że w tym roku mi się uda. Wiem, że przez te książki szybko przejdę, zwłaszcza przez pierwszą, bo wiele z tej książki pamiętam. Mam wrażenie, że nawet pamiętam ją na pamięć. E, na pewno pierwsze, mm, pierwsze zdania, bo są napra- jest naprawdę Takie, po tym pierwszym zdaniu na pewno poznałabym tę książkę, bo jest to zdanie: tamtej nocy padał deszcz, drobny, szymrzący deszcz. Jeszcze wiele lat później wystarczyło, że Maggie usłyszała, mm, zamknęła oczy, a znów słyszała, jak yy, stuka o szybę. E, <laughs> także mm, taka seria mm, moje, mojego dzieciństwa, mojej, młodzie, mojej młodzieży, moich młodzieńczych lat. E, niestety nie do końca ukończona obecnie, ale myślę, że to się w tym roku zmieni. Na to liczę, bo bardzo bym chciała, żeby, żeby w końcu ta seria stanęła na półce i miałabym takie poczucie dobra. Do, odzyskałam te książki po latach, w sensie ja zawsze miałam pierwszą część, drugiej, trzeciej nigdy nie miałam, dostałam drugą i trzecią, więc w końcu, w sensie zakupiłam sobie, ale że dorwałam te książki, to w końcu jak już mam wszystkie, to są ukończone. Chcę mieć takie, takie poczucie. I seria, którą już zaczy- której już zaczynam reread, czyli Pamiętnik Księżniczki. Nie wiem, czemu chciałam powiedzieć, powiedzieć Pamiętniki Księżniczki, ale to jest Pamiętnik Księżniczki. Ja już tej serii robię reread. Pierwszy tom jest już y, za mną. Teraz czekam, aż wyjdzie. Aż wyjdzie drugi tom. No wiadomo, że mamy tu Mię Thermopolis, która dowiaduje się w pierwszym tomie, że jest księżniczką. Bardzo duży jest dysonans, mam wrażenie, pomiędzy książką a filmem, gdyż w książce jest tutaj tatuś i tatuś się pojawia i tatuś jakby z- został uleczony z raka. Natomiast w filmach tatusia nie ma. I tam mamy tylko babcię, mamę i tak. A tutaj jest tatuś i, i, i podoba mi się to, jak ta seria jest poprowadzona. I uważam, że ta seria jest super serią dla młodzieży i dla młodych dziewcząt, yy, które yy, chcą zacząć z, jakby chcą zacząć czytać coś fajnego. Polecam, bo naprawdę fajnie yy, się czyta tę książkę, płynie się przez te książki. Ja pamiętam, że doszłam do jakiegoś tomu. Nie wiem, czy całą serię udało mi się ukończyć. Natomiast teraz w związku z tym, że są te reready, pfu, reedycje tej książki, to chcę na pewno zapoznać się z tą książką do końca, z tą serią. No i ostatnia seria, którą, to jest dość dziwne, ale ja nadal czytam tę serię, to jest dopiero seria, którą <laughs> ja poznaję. Natomiast wiem, że jak skończę czytać wszystkie tomy i uda mi się to skończyć, to chcę zacząć tę serię czytać od nowa, bo bardzo dobrze mi się to czyta. A jest to seria o Johnie Carterze, książki Edgara Rice'a Burroughsa.
I reread <laughs> chciałabym zrobić po rosyjsku, bo teraz słucham audiobooków. Mam kolejne, bo tylko cztery audiobooki znalazłam, pewnie są tylko cztery wydane. Mam cztery audiobooki i resztę książek mam w e-booku po polsku, ale chciałabym zrobić reread po rosyjsku i mam tu nawet trzy pierwsze tomy. Ja obecnie jestem w audiobooku na tomie trzecim. Podoba mi się ta seria, jest taka pełna akcji, pełna fantastycznych istot. Pomimo tego, że te książki są chyba w tysiąc dziewięćset dziesiątym, dwunastym, trzynastym napisane te pierwsze trzy tomy, to naprawdę świetnie mi się to czyta i autor wyprzedził swoje czasy, mam wrażenie. I mam też takie wrażenie, że pomimo tego, że to są właśnie stare książki, ponad stuletnie już, tak <laughs> musiałam przeliczyć, to naprawdę przemyślane są i wyprzedziły swoje czasy. I po, to jest już taka, myślę, klasyka gatunku i cieszę się, że dzięki chłopakowi mojej siostry poznałam tę serię, bo on oglądał film, ja się do niego dołączyłam. Mm, powiedział mi, że to jest na podstawie książek, e, więc ja od razu weszłam w internet, zobaczyłam, że są na Legimi tomy, no i zapoznałam się z tą serią i jestem bardzo zadowolona, bo już kolejne serie tego autora też mam i też chętnie się z nimi zapoznam. I w ogóle autor, czyli Edgar Rice Burroughs, napisał Tarzana. Nie wiedziałam, teraz wiem i naprawdę yy, świetny człowiek. <laughs> e, nic więcej chyba już nie będę mówić, ten film i tak jest już dość długi, bo trwa pół godziny. Także szybko się z Wami pożegnam. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Dajcie znać, jakie książki Wy chcielibyście przeczytać po raz kolejny. Może jakieś książki z mojej listy chcielibyście przeczytać. E, także dawajcie znać w komentarzach. Zostawcie lajki. Zaobserwujcie, jeżeli tego nie robicie, a macie chęci poznawać e, moje spostrzeżenia na temat książek e, bardziej. Także chyba, chyba ja zakończę. Dzięki za obejrzenie tego filmu raz jeszcze. Do zobaczenia w kolejnych, mam nadzieję. Cześć!